Szanowni Państwo, dzień dobry. Cudownie Was widzieć wciąż o tej godzinie i dziękuję, że jesteście. Dziś o temacie bardzo ważnym, bo o empatii. I tak jakby się wydawało, że empatia to taki, a znowu kompetencje miękkie, ale proszę Państwa, nie możemy zapominać, że bez kompetencji życiowych nie możemy mówić o kompetencjach biznesowych. Są to komplementarne tematy. I empatia to nie jest tylko ładne hasło, to są konkretne działania, które dają konkretne efekty. I tak, i ja również, i Państwo zapewne zadajemy sobie pytania, co ten lider powinien mieć, żeby ludzie chcieli za nim podążać. Często wymieniamy i myślimy o tych kompetencjach biznesowych, natomiast rzadko mówimy o tych kompetencjach życiowych. I tutaj przeprowadzono wspaniałe badania, już wymieniony został Instytut Gallupa dzisiaj, ale naprawdę robi świetną robotę, więc wymienię tutaj pewne badanie, które Instytut Gallupa przeprowadził. Otóż przebadano ponad milion zespołów, przebadano ponad dwadzieścia tysięcy liderów, czyli grupa badawcza jest naprawdę bardzo imponująca, ponieważ chcieli się dowiedzieć, czego tak naprawdę ludzie szukają i potrzebują u lidera, jakich cech pożądają, żeby za nim podążać. I proszę Państwa, wcale nie chodziło o takie cechy czy takie zachowania typu dawanie dodatkowych dni wolnych, czy też, prawda, ekstra bonusy. Absolutnie nie. Ludzie na pierwszych miejscach wymienili takie cechy jak zaufanie, stabilność, nadzieję i uwaga, empatię. Tak dobrze Państwo widzą, ludzie chcą liderów, którzy będą ich słuchać, rozumieć, którzy będą ich motywować do działania. I oczywiście negatywnie się wypowiadali na temat mikromanagementu, czyli stresującej atmosfery. Nie lubimy, nie chcemy. I to mi pokazuje, że właśnie w naszym życiu te kompetencje miękkie są bardzo istotne. Kim jest ten empatyczny lider? Liderka, tutaj się poprawię, bo mówimy dzisiaj o nas, paniach, prawda, więc odmieniam. Empatyczny lider to jest taka osoba, która aktywnie słucha, czyli potrafi wyłączyć swoje myśli i skupić się na przekazie, który chce nam dać rozmówca. Jest to osoba, która zadaje pytanie. Zadaje pytanie. To jest taka cecha dziecięca, którą my w dorosłym życiu niestety zatracamy. Zadawanie pytań pomaga nam doprecyzować to, co chcemy się dowiedzieć, tak? Dostrzega i nazywa emocje. Emocje są nieodłączną częścią naszego życia, również biznesowego. Szanuje odmienność i wczuwa się w sytuację innych. Najczęściej właśnie określamy empatię jako tą osobę, która potrafi zrozumieć drugą stronę, prawda? No dobrze, ale co te cechy tak naprawdę dają temu liderowi?
Proszę Państwa, dzięki tym cechom empatyczny lider, liderka buduje silne relacje, tak? A przecież zgrany zespół to jest podstawa. Empatyczny lider motywuje, inspiruje poprzez swoją postawę. Empatyczny lider rozwiązuje konflikty, bo są nieodłączną częścią naszego, naszej codzienności, naszej pracy. I empatyczny lider potrafi te konflikty obrócić w konstruktywną rozmowę i znaleźć rozwiązanie dobre dla każdego. Empatyczny lider wzmacnia markę poprzez dobre wartości i praktyki. I tutaj też były, rozmawialiśmy w poprzednich panelach, słyszeliśmy, że wartości firmy są bardzo ważne. Dlaczego? Bo ludzie się lubią identyfikować z markami, z którymi podzielają wspólne wartości, wspólną moralność, prawda? Więc te wartości są bardzo ważne. I otwiera drzwi do innowacji i pozytywnego wpływu. Dlaczego? Dlatego, bo empatyczny lider potrafi stworzyć atmosferę otwartości, szacunku i zaufania, dzięki czemu nasi pracownicy chętniej przychodzą z pomysłami do nas, nie boją się wyrażać swoich innowacyjnych pomysłów, tak? Ponieważ wiedzą, że zostaną wysłuchani i ich pomysły zostaną zrealizowane. I właśnie, i tutaj też często dostaję tak, takie pytanie, no dobrze Nina, ale tobie łatwo mówić, ty jesteś empatką. Jak ćwiczyć empatię, jak się skupić na tym, tak? E, proszę Państwa, empatia jest jak mięsień, tak samo jak nasze mięśnie ćwiczymy na siłowni, empatię również możemy ćwiczyć poprzez takie cztery proste e, ćwiczenia, jak ćwiczenie uważności. Teraz jesteśmy, rzeczywiście żyjemy w, życiu, w takich czasach, gdzie jesteśmy rozproszeni poprzez telefony, social media, mnóstwo bodźców, jesteśmy po prostu przebodźcowani. I taka nauka, nawet dla Państwa, bardzo proponuję, żeby chociaż raz dziennie spróbować po prostu skupić się na tu i teraz, tak? Albo w trakcie rozmowy. Czy ja faktycznie słucham tej osoby, która do mnie mówi, czy moje myśli już są dwa kroki dalej o tym, czy ja zrobię pranie, czy pójdę, czy pójdę na zakupy, czy dziecku kupię, nie wiem, ubranie, prawda? Aktywne słuchanie to też jest o uważności. Zadawanie pytań, zadawajmy pytania. Mówi się, kto pyta, nie błądzi, to jest prawda. Nie bójmy się zadawania pytań, bo często druga strona ma zupełnie inne doświadczenia, tak? Jej komunikat może mu się wydawać, że przekazuje w prawidłowy sposób, ale my go możemy odbierać zupełnie inaczej, więc dopytujmy, nie bójmy się zadawania pytań. No i oczywiście wciela się w sytuację drugiej strony, jeszcze raz to podkreślam, bo czasami wyjście ze swoich butów i spojrzenie na sytuację z innej perspektywy po pierwsze rozszerza nasze horyzonty, ale też pomaga w rozwiązywaniu naprawdę trudnych momentów. I tutaj Powiem Państwu jedno bardzo e, prywatne takie moje odczucie. Na szczęście mam takie, takie szczęście, że pracuję obecnie w firmie, gdzie takich empatycznych liderów u mnie nie brakuje. I rzeczywiście jak przychodzę do nich z różnymi pomysłami, a jako empatka mam różne spostrzeżenia społeczne i nie boję się tworzyć projekty, które są społecznie ważne. Uwierzcie mi, że za każdym razem jak przychodzę do moich menadżerów, dyrektorów, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby powiedzieli nie. I tak, chyba jestem w mniejszości niestety, że akurat mi się trafiła taka firma, ale naprawdę życzę każdemu, żeby mogli się w taki sposób rozwijać i żeby jednak uważam, że trzeba mówić głośno i dużo na temat empatii u liderów, bo dzięki temu nasze biznesy też będą się rozwijały lepiej. I chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić projekt, o którym mówiła Milena. Projekt Power On jest to moje dziecko, które powstało pół roku temu w mojej głowie. Na szczęście wypowiedziałam ten pomysł na głos, tak, bo często jest tak, że mamy pomysły, zapominamy albo boimy się wypowiadać te pomysły na głos. Jest to projekt aktywizacji zawodowej kobiet. Skąd on się wziął w mojej głowie? Otóż, proszę Państwa, oczywiście z doświadczenia. Ja też jako kobieta, jako mama byłam w takim momencie w swoim życiu, kiedy miałam bardzo dużą trudność z powrotem na rynek pracy. Wiem, jak to jest. I wtedy nie było takich projektów, nie było osoby, która wyciągnęła w moją stronę rękę, żeby wesprzeć, wzmocnić mnie, zmotywować, żebym ruszyła mocniej do przodu. Dlatego teraz, kiedy ja jestem w innym momencie życia, kiedy stanęłam mocniej na swoich nogach, postanowiłam tak, teraz to ja zrobię coś dla innych kobiet, które są w tym momencie, w którym byłam kiedyś ja. I stworzyłam projekt Power On. Proszę Państwa, ja chciałabym poprosić o ogromne brawa, brawa, bo dzisiaj z nami są nasze uczestniczki projektu i pierwszy raz dzisiaj z Państwem zobaczyły ten materiał. Ja obejrzałam już ten film kilka razy, ale za każdym razem jak słyszę ich słowa, to się wzruszam. E, wiadomo, jak empatka. Natomiast e, wiedzą Państwo, myślę, że takie, ten projekt właśnie pokazuje, że empatia jest ważna, że warto inwestować w ludzi, bo to przecież ludzie są najważniejsi, prawda? I chciałabym, żebyśmy dzisiaj wyszli z taką myślą stąd, że empatia to nie jest słabość. Empatia to jest gigantyczna moc. Jest to ogromna siła, która naprawdę może zmieniać świat na lepsze. Czy wielu, czy trzynastu, czy chociażby nawet jednej osoby, ale zawsze warto. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo, Nino. Wielkie brawa.